Witajcie w nowym odcinku Movie Star Planet. Wiem, że trochę wcześniej, bo dzień po pierwszym odcinku Mister Planet, ja to dobrze wiem. No ale dzisiaj prawdopodobnie jeszcze będzie może jeden odcinek z moją jedną koleżanką, bo chciałyśmy razem nagrać już kiedyś, no bo wy jej chyba na YouTube jeszcze nie znacie. Tak myślę. I będziemy, nie wiem, co jeszcze będziemy nagrywały. I będę, będziecie słyszeli, jak ja jem, bo ja teraz jem obiad. A w ogóle to bardzo Was przepraszam za to, że w pierwszym odcinku się tak nagle ucięło. Dlatego ja będę miała dalszy ciąg. Bo miałam zrobić jeden oddzielny odcinek, ale on trwał czterdzieści kilka minut, czterdzieści kilka sekund, więc to było bez sensu. Więc pomyślałam, że w drugim odcinku to powiem. Więc no tak. To zaczynamy. Chyba dobre. Nie, co? To złe hasło. Tak, to złe hasło jest. O jedną literkę za dużo wpisałam. Nie. Um. Mm, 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 mm. Rano wchodziłam na Mister Planet, żeby zabrać prezent. Myślę, że wam to nie będzie przeszkadzało. Um, zobaczymy. O, super. Pójdziemy teraz sobie do oceniania. I najlepsze, co robię właśnie, to jest robić w odcinku, to ocenianie. Czy mi się tam ta gra nie zapisała? Co mi się gra nie zapisała? Nie. Może jeszcze raz mój nick? Powracam. Hashtag Olea. O Jezus, to jest hashtag Ola. O, tak. To chodźmy. O, ktoś nam coś napisał. Hejka! Hej!
Spróbujemy, co tam, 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 tam jest, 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 jest. P, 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 p. M. Mm. Co ja mogę powiedzieć? A, no tak. Zrobiłam ten konkurs, wymyśliłam. On będzie polegał, że na kartce zapisałam jakiś szyfr. Tam zapisałam, co to znaczy. Co to znaczy ten, kto rozszyfruje ten szyfr, bo w tym szyfrze, szyfrze jest zapisany kod. Bo tak, tam jest napisane coś tam, coś tam i te trzecie to jest kod. A więc ten, komu uda się to pierwszemu rozszyfrować, ten będzie mieć konto Oli Milkikowskiej. Będę jeszcze robiła ten kod do moich dwóch, nie, sorry, sorry, do, do jednego jeszcze mojego konta. A więc pokażę Wam tą kartkę z szyfrem. Jest flamastrem wzięta, dlatego może być lekki, taki, że nie widzicie, ale ten, kto jest sprytny, temu się uda. Um, to jest dla głupich ludzi też, no bo to jest takie łatwe do rozszyfrowania, że po prostu kto będzie pierwszy, to jest takie, na tym to polega. O! Całe to jest tutaj. Zatrzymajcie sobie, jak chcecie. O tak. Zatrzymajcie sobie, żebyście wszystko widzieli.